Prawie czterdzieści trzy litry krwi zebrano osiemnastego listopada podczas niedzielnej akcji honorowych krwiodawców przy kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach. Krew oddało dziewięćdziesiąt pięć osób, a chętnych było sto dwadzieścia dwie osoby. Była to szósta w tym roku akcja jednego z najprężniej działających w Polsce klubów parafialnych honorowych dawców krwi. Członek kęckiego klubu Marian Kowalczyk zaznacza, że co roku chętnych do oddawania krwi jest coraz więcej.
No, dziś od rana ruch jest, także
Zawsze się pytam o tych nowych krwiodawców, czy, czy zdarzają się wciąż?
no, przy każdej akcji dziesięciu, trzynastu nowych, starzy już odchodzą, limit wieku się kończy.
sześćdziesiąt pięć lat.
Ja też właśnie w tym roku zakończyłem.
Będzie panu brakowało.
No, ja bym chciał oddawać, no ale niestety kryteria są takie, jakie są, nie? I nie da się przeskoczyć.
Parafialny Klub Honorowego Krwiodawstwa w Kętach działa od prawie szesnastu lat. Inauguracja jego działalności miała związek z powodzią, jaka nawiedziła Podbeskidzie w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Inicjatorem powstania klubu był ówczesny proboszcz parafii, ksiądz Jerzy Leśko. Od tamtej pory oddawanie krwi stało się w Kętach tradycją. Klub wsławił się przed laty akcją, podczas której pięćset osiemnaście osób oddało dwieście trzydzieści trzy litry krwi. Była to największa tego typu akcja w Europie.